Głośnik dynamiczny, czyli magnetoelektryczny. Zasada działania jest bardzo prosta. Podpinamy sygnał elektryczny, on jest powiedzmy zmodulowany, tak jak fala akustyczna, no i z prądu o pewnej częstotliwości tworzy nam się dźwięk o pewnej częstotliwości przez ruch cewki, którą mamy tutaj na środku. Potrzebujemy oczywiście napięcia zmiennego, na które odpowiednio jest naniesiona fala akustyczna, ale podpinając zwykłą baterię 1,5 V możemy zaobserwować odchylenie się głośnika. Jeśli damy plus głośnika do plusa baterii, to membrana wychyli się do przodu, a na odwrót schowa się do tyłu. Dlatego ważna jest polaryzacja głośnika, bo gdy podepniemy głośnik na odwrót, może on wchodzić do środka i przy głębszych basach cewka zniszczy się o magnes. Głośnik może służyć także jako mikrofon, tak zwana zasada odwracalności, czyli no właśnie, ciekawe, czy w drugą stronę, jeśli poruszymy głośnikiem, to czy wyindukuje się jakieś napięcie. I tutaj do tego starego głośnika od telewizora na próbę podpiąłem diodę. Jak widzimy, przy uderzaniu dioda świeci. Poruszając więc cewką w polu magnetycznym, jesteśmy w stanie wyindukować w niej napięcie.